Okej, bo dawno nie grałem. Więc nasz, moi drodzy, wielki Sobieski w Japonii. Musimy teraz tak, nie stacjonuje. Mamy potężną armię. Chyba chodzi głównie o to, żeby rozprzestrzeniać dalej nasz ród, co nie? Będziemy, będę się starał dalej mój ród rozprzestrzeniać, żeby wszystkie rody aspirowały do siły. I zauważyłem, że nie opłaca się tutaj przyjmować państw, które są bardzo słabe, czyli ten ma na przykład trzystu ludzi, ten ma na przykład pięćset, to lepiej było jego wciągnąć, ale on już jest częścią rodu, nie? I częścią klanu. Tu jest na przykład klan Ise, który ma osiemset ludzi, on nie jest częścią żadnego rodu. I sądzę, że ekspansja tutaj i wciągnięcie tego klanu do nas by było dobre, ale nie wybrano Casus Belli. O kurde, nie stać mnie. Dobra, poczekajcie, bo im prestiżu brakło. Jasny gwint, chłopie. Ehm, em, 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 mogę aktywność zrobić? Mogę zrobić polowanko? Polowanie postaci. Jezus, to ja nie chcę na nikogo polować. Ja chcę upolować po prostu dzika, nie? Rozpocznijmy aktywność. Spróbujemy zyskać prestiż, bo musimy duże klany wciągać do naszego, mm, że tak powiem, wiesz. Musimy ogromne klany wciągać do naszego tego imperium, żeby później rzucić wyzwanie cesarzowi, nie? W razie czego. To inaczej będzie cholerny naprawdę problem. Zobaczymy. Odpoczynek. Dzielicie łoże z kim? Z Nobuko. Co to jest Nobuko? Kurde, czemu nie, no? Przespałem się z nią? Może być, nie? Okej, przespałem się z Nobuko. No mam kochankę, no trudno, niech się moja żona pogodzi, no będę cesarzem Japonii. Będę miał wiele kobiet, mnie będzie wielbić, nie? Szansa na powodzenie wzrasta, okej. Mm, albo umrę. Dobra, ja sobie zapiszę grę, <laughs> bo jakbym umarł, no to wczytuję, mam to gdzieś. Zobaczymy, muszę je pokonać. Ty, zyskałem sto dwadzieścia pięć prestiżu, no i pe- perfekcyjnie, upolowałem zwierzę. Pięknie, o to chodziło. Teraz widzisz osiemset prestiżu z jednego polowanka, nie? Co to jest? Bushi, zaproś. A na razie nie chcę nikogo zapraszać. Dobra, mianujmy ciebie i czekaj, ty byłeś moim celem, Ise, co nie? No, on był moim celem wojennym. Bushi mam za mało. Dobra, to nie ma znaczenia. Eee, Nobuko to chłop? Nie, no nie gadaj. Nie, Nobuko to była baba przecież. Co ty gadasz, chłopie? Ekspansja rodu Sobiesuki. Dokładnie. Boom. Weźmy wszystkie armie, wystawmy. Spokojnie. Isako, okej. Zyskałem sto pięćdziesiąt doświadczenia, pięknie. Czekaj, bo ja tu coś mam do założenia. Obroża. Cios zwierzęcia, którym jest dzik. Cios? Chyba, chyba ten, nie? Yy, dobra, poczekaj. Trzeba się tutaj udać na początku. Naszą wielką armią, bo mamy naprawdę elitarną armię, nie? Dobrą mamy armię. Boże, jeszcze po kolei, jeszcze... O Boże, co się stało? Ty, nie dość, że ja jestem uwikłany w jakąś wojnę. Czekaj, kampania jest atakowana przez postaci... Jezu, czy jest bunt antycesarski, tak? Ja pierdzielę. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się to ominąć. Boże, jest wojna domowa.
Poczekaj, może uda mi się to ominąć i po prostu zmasakrować sam ród Ise i później wziąć yy, Pisa zrobić, nie? Z nimi. Bo jak oni ruszą na mnie, to będzie X D, niech oni się biją między sobą, tam reszta mnie nie za bardzo interesuje, nie? Oblegaj ten, ten zamek. dziewięćdziesiąt siedem procent mam, więc... Okej, niech będzie. Pięknie. Dostępne są inne, inne innowacje. Kurde, poczekajcie, bo moja chyba kultura albo coś właśnie... Legendę mam. Od, oddziel kulturę. Nie, nie, nie. Shinto. Utwórz nową wiarę. Nie, spokojnie. Tak daleko jeszcze nie idziemy. Czemu oni odbijają? Jezus, wbili się we mnie i mi zmiażdżyli armię, stary. Ja pierdzielę, nie? Poczekajcie chwilę. Zaproszę więcej bushi do siebie, bo o, chłopy się we mnie wbiły z tej wojny domowej i mi armię zniszczyły. To miała być taka jedna szybka wojna, że to jest hit, nie? Mam osiemset ludzi tylko, stary. Dobra. Dobra, okej, okej. Mimo że przegrałem, nie wiem jak to zrobiłem, ale udało się ogarnąć. Wszyscy moi ludzie y, poumierali. Wszyscy moje ziomeczki poumierały. Czekajcie, wciągnąłem kolejny klan yy, do naszej koalicji. A to czemu teraz są trzy klany? LOL? Okej, a miałem więcej rodów przecież. Czy oni się ode mnie oddzielili, chłopie? Co tu się podziało? Więcej bu- bushi będę potrzebował. Mogę kolejny pułk. Pozdrowienia. Mm, dobra, dzięki. Czekaj, mam tutaj tak. Konni łucznicy, konni samuraje, ciężko zbrojni, lekko zbrojni piechurzy. Kurde, wiesz co ci powiem? Chyba bym wziął piki albo lekkozbrojnych jeźdźców. Eee, chociaż no konni samuraje pewnie będą trzaskać, więc wezmę ich jeszcze. Dobiję tutaj. No a teraz pozbierajmy troszkę kaski, nie? Mm, małżonek, gotowość do działania. Eee, ten mnie lubi, ten mnie lubi. Wszyscy mnie lubią. Niech będzie. Wszyscy mnie lubią, nawet to, to jest okej, nie? Mój syn, pięknie. Yy, miałem sobie nie brać konkubin, ale <laughs> wiecie o co chodzi. Im więcej yy, synów Sobiesuki, tym lepiej, tak? Wiesz co chodzi, biorę sobie konkubiny. Moja żona, czy to akceptuje, czy nie, to już jest jej problem. Wziąłem sobie tutaj synów. To jest mój następca, Mieszkuno. <laughs> Mieszkuło, przepraszam. Yy, ukształtuj osobowość wybranka. Wstrzemięźliwa, pracowita, odważna, towarzyska, ambitna, sprawiedliwa. Ambitny, żebyś był, dobra. No to jest mój yy, zastępca, nie? Więc po, powinno być okej. Nasz ród, nasz klan ma na razie siłę taką średnią. Ja jestem głównym przewodzicielem tutaj tego klanu, zobaczymy, no. Aktualnie to widzę i szukam i tutaj, kurde, po... ten mnie zdradził, na pewno, ten mnie zdradził, ten mnie zdradził, Tokuro z Korchanów. Nie wiem, dlaczego on mnie zdradził, co nie? Po prostu mnie zdradził chłop. I to jest żałosne. <clears throat> Reforma rezydencji. Czekaj, co? Nie, nie rozumiem, jakąś reformę rezydencji. Szkoda, że to tak szybko przeklikałem. Dobra, mogę więcej bushi zaprosić. Dobra, dawaj tego gościa, dowerbuj mi. O, mało mam yy, typów. Muszę, moi drodzy, postarać się o rozbudowę tagi. tagi. No niestety to wygląda aktualnie jeszcze tragicznie, nie? Kontrola nawet jest taka, taka sobie, ale tutaj też nasi kontrolują. Ten mnie zdradził w ogóle i ten. Oni wyszli z mojej koalicji w ogóle. Wyszli z koalicji rodu Sobiesuki i oni poszli sobie gdzieś indziej w ogóle, mając mnie totalnie w dupie. Czy myślicie, że możemy rozbić tą koalicję albo coś w tym stylu? Czy w sensie... Dobrze zaopatrzoną armię niech będzie. Się zastanawiam naprawdę, czy mógłbym ich w jakiś sposób rozbić, bo bardzo bym chciał ich rozbić, a nie za bardzo mam możliwość, bo ty, ta ich koalicja jest naprawdę iście tragiczna, nie? Kolejny syn, pięknie. Ty, a czy nie mógłbym wyżenić na przykład, yy, nie, miesz, czekaj, Mieszko jest moim następcą, tu mam córkę, która ma jedenaście lat. Poczekaj, skuteczność sojuszu z administracją Japonii, o Boże! Mógłbym moją córkę wyżenić, oddać ją do rodu i ona by zyskała tysiąc czterysta prestiżu. Ród Kawaczaki, on jest w innej ko- Dobra, czemu nie? Wżeniam ją, niech będzie. I teraz ja mam sojusz praktycznie z chyba cesarzem, więc poczekaj, jakbym chciał pójść na taką wojnę. Aha, to mnie to nie wesprze. Oj, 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 to jest problem trochę. Bo oni mają bardzo mocną, zobacz, oni mają dziesięć tysięcy ich koalicja, nie? Kurczę. Hmm. Fosa ma czterdziestu siedmiu ludzi, Boże, ten ma pięćset, ten ma pięćdziesiąt. Oj, wygląda to na razie iście tragicznie. Zobaczcie, jaka to jest koalicja. Kolejna wojna domowa. Perfekcyjnie. Niech się piorą między sobą, ile mogą. Yy, czy ja tutaj mam kopalnię złota ulepszoną? Nie mam. sześćset dukatów potrzebuję. Yy, wiesz co, wyzwol-, wyzwolę ciebie i wyzwolę ciebie. Będziemy teraz, moi drodzy, będziemy farmić pieniądze po prostu, wiecie? Dosłownie, będę siedział i farmił kaskę. Tylko mało zarabiam. trzy i pół, co to jest, chłopie? To jest, to jest tyle, co nic. Dobra, nie będzie. I teraz powinienem, powinienem, tutaj mam za dużo limit domen, ja pierdzielę. Komu powinienem nim przyznać, żeby był pod moim butem? Bo tu mam tę domenę Adachi jeszcze i tak dalej. Tu jest, kurde, uniwersytet. Ja nie mogę, ładnie. Dalej kopalni złota nie ma. Chyba tutaj bym chciał przyznać ten teren komuś, kto mnie lubi. Opinia o tobie. To jest mój syn, to jest jeden z moich synów. Nie chciałbym, żeby to się rozpadło. To jest mój przyjaciel, to jest Bushi mój. Kurde, nie wiem komu się synowi, ale w sensie któremu synowi? Chyba yy, Mieszkuło. Mieszkuło. Yy, czekaj, poczekaj. Nadaj tytuł. Nadam ci tytuł tego. Nie mogę mu nadać Mieszkuło tego tytułu.
Widzisz, nie mogę nazwać, nadać Mieszkuło, stary. A czy mogę innemu synowi, czy oni się wtedy rozdzielą? Po prostu, jeżeli dam tutaj synowi, to on dalej będzie wasalem Mieszkuło, czy nie będzie wasalem Mieszkuło? Bo się pytam teraz całkowicie serio, nie? Czy on będzie wasalem Mieszkuło, czy nie? Czy oni się po prostu rozdzielą? Ci synowie podzielą się władzą. Będzie, bo masz księstwo. Dobra, ładny, twardy, zaufam ci. Dam to Hiromoto, niech ma. Niech mój syn zostanie moim wasalem. Niech będzie. Niech sobie siedzi. Ma regenta, ma trzy lata, będzie dobrze. Dostępne dziedzictwo. No to co, co bierzemy tutaj? Ja bym nie brał krwi chyba, nie? Krew. Błękitna krew. No ewentualnie krew albo wojna. Kurde, może krew? Chwała? Szczodra? Zastanawiam się. Tradycje rodu Sobiesuki. Aktywności takie jak wielki ślub są tańsze. Wielki ślub zyskuje premię do akceptacji. Bohaterowie dawnych czasów. Nie, dobra, wiecie co? Wezmę krew, żeby jak najlepsze state'y leciały, nie? Jak najlepsze te, wiesz. Po dzieciach. Mm. Nikt do mnie nie chce dołączyć nowy. Oj, mój prestiż spada. Czuję się jak plebejusz, chłopie. Ej, tu jest mój posadzony. Przydałoby się... O, tu może bym posadził swojego. Jesteś prostym chłopem, widzę. A to jest... Aha, tego nie mogę podbić. Kurde, no. Jaki masz tryb dziedziczenia? Nie mam pojęcia. Jaki jest tu tryb dziedziczenia? Poczekaj. Eee... Podział konfederacyjny. Możesz go zaprosić do koalicji. Mojego syna? A, nie. Nie mogę go zaprosić do koalicji. A, chodziło ci chyba o tego typa. Kurde, za kasę i za prestiż by dołączył. Dobra, zaprosiłem go. Yy, mój sojusznik ten wzywa mnie do wojny z tym i z tym. Ten. No dobra, to wiesz co ci powiem? Jak głupio to nie zabrzmi, pomogę ci. Niech będzie. A tutaj nie zaakceptują. X D. Dobra. Pomogę mu, no, temu nopkowi. Niech będzie. Masz? Dobra. Udało się. Zostałeś głową kultury Yamato. Boże, dzięki Bogu. Zostałem głową kultury Yamato, no i perfekcyjnie, tylko że dalej nie mam złota do jasnej cholery. Wiesz co ci powiem, bo on tu ulepsza stolicę, może niech się zajmie zbieraniem podatków. Pokażesz mapę rządów? Nie no, wiesz co, ja aktualnie rządy rządami. Ja myślę, jak rozbić koalicję mojego wroga. Nie mam zielonego pojęcia, nie? Jak rozbić koalicję mojego wroga. Zobacz, jak, jacy oni są potężni. A ty jeszcze chłop nie, wiesz...
Chłop jeszcze nie chce po prostu... Ja jestem najsilniejszy w koalicji, no. A mam trzydzieści, czterdzieści trzy lata, no to nie za bardzo mam jak kombinować, stary. Wyślij ninja. No ale wiesz, co ci powiem? Jak... Poczekaj, kto jest przywódcą tej koalicji przeciwników moich? Muszę na to zerknąć. To jest koalicja czerwonych. Ród Kawachi jest przywódcą... I zobacz, ile oni mają rodów w sobie, stary. X D. Ród Kawachi. On jest przywódcą tej koalicji. Yy, on jest innej wiary w ogóle. Zażądaj tytułu seniora. Nie. Hmm. Załóż frakcję pretendencką. Wybierz pretendenta. A nie mogę siebie wybrać? Nie mogę siebie wybrać, żeby być pretendentem? Bo chciałbym mu założyć frakcję pretendencką. Hmm. Chyba tak. Nie mogę. Nie wybrano pretendenta i tytułu. Ale mnie tu nie ma. X D. Kurde, może by to warto ninja wysłać? Dobra, zobaczymy. Zbieraj spiski. O, trzeba nawr- nawracać, jeżeli jest szansa. Boże, minus trzydzieści. Wygląda to iście tragicznie, nie? Chyba skrobnąć tego dzieciaka będzie bardzo duży problem. Szczerze wyzwałbym go na pojedynek, ale <laughs> jest dzieckiem, właśnie. Nie mam żadnych roszczeń, mówisz? Kurde. Widzisz, zobacz, jakie to jest czerwone, chłopie. Jakby to się rozpadło, przysięgam ci, że byłoby fantastycznie. Gdyby to się rozpadło, to by było mega, nie? Sobie wezmę zaręczeni ślub. Jest dobry w czymś. Dobrze, kontrola absolutna, perfekcyjnie. Proszę ich stłamsić. O, na razie jest sześć kluczy. No, ale tragicznie to wygląda. No, są, że tak powiem, spiskowcy. <clears throat> Zobaczymy, niech, niech ten spisek trwa ciągle. Jest trochę problem. Nie chcę żadnych aktywności dołączać, chcę się go pozbyć i, kurde, zwiększać w ogóle swój influence. A nie mogę tego robić, bo mi się blob wyskoczył i chłopie, bądź tu mądry teraz. Walcz z nimi, nie?
Kurde, czternaście tysięcy, bo ich cesarz wspiera. Ja pierdzielę. Lokalny łowca ptaków. Spisek. Zyskał gołębia pocztowego. Okej, pasuje. Możesz wyślij dziecko na uniwersytet. A, nie mam tego głównego syna, szkoda. O, sześćset dukatów mam, fantastycznie. Okej. Zaraz zwiększymy kopalnię. Pięknie, ulepszamy kopalnię. Super. Mam jedenaście kluczy tylko. No, powiem ci szczerze, tragedia jest. Yukigake dorasta. Fantastycznie. Okej. Nie będzie tak. Okej, mam dwanaście kluczy. Myślicie, że warto się targnąć na dwunastu kluczach? Czy, czy lepiej poczekać? Do, dobra, poczekamy do piętnastu. Wiesz co, w dupie cię mam, nie będę twoich realizował twoich, chłopie, woje, wojennych ambicji. Okej. Kurde, on mnie uznaje, ten typ, i mnie lubi, a ja go muszę zabić. Niestety. No cóż, takie jest życie, kurde. Dawaj piętnaście kluczy. Ale bardzo mały procent szans jest na wykonanie tego. Okej. Szansa powodzenia sześćdziesiąt jeden. Czekamy jeszcze. Zapiszę. Spróbuję. Stał się czujny, tak? Okej. A zobaczymy, bo tam było sześćdziesiąt procent szans. Wiesz, o co chodzi? sześćdziesiąt procent szans było. I to mnie zirytowało, że to nie w ogóle nie siadło, chłopie. Zrealizuj spisek. Dziabaj. Okej, kropnąłem go, stary. Stary, kropnąłem go. Okej, kropnąłem go, dobra. Jak wygląda ich koalicja? Dalej tak samo. Kurde, musiałem to zrobić. Ale go kropnąłem. Yy, Daimyo z rodu Japonia stracił swój powód do uwięzienia względem ciebie. Stracił powód wygnania względem ciebie i stracił powód. Okej. Nie lubi mnie, nie? Możesz być. No tu każdy prze... O, trwa najazd? Kto mnie najechał? Ty stary, ktoś mnie najeżdża, ale jaja.
Ty, najechali mnie. Czy teraz się będą najazdy z Korei zaczynać? Nie mam casus belli. To ja mógłbym casus belli robić na ciebie? Ty, mógłbym. Wojna domowa mu wybuchła. No wiem, no ale on ma stary dziesięć tysięcy ludzi, nie? Ten ziomek. Więc co ja mam tu zrobić? On ma osiemnaście tysięcy ludzi, chłopie. Ja mam sześć. To wiesz, o co chodzi. No wojna domowa jest. Jest szansa. No teraz nie za bardzo jest szansa, bo ta strona przegrała. I chłop abdykował w ogóle. Znowu kolejna wojna domowa. I się bije dziewiętnaście tysięcy na osiem. Wiem, to nie będziesz sam, no to tak teraz go wesprę, no. On go zniszczy kompletnie. dwadzieścia trzy tysiące na tysiąc siedemset. No nie będziesz sam, no. Płyńcie tam, bo ja prowadzę, bo prowadzę koalicyjną wojnę o supremację. Dobra. Zapatrzenie wygląda iście gównianie, ale no cóż. Na szczęście mam trochę kaski, więc będzie chyba git. Jestem strasznie wykoksanym dowódcą, to też dużo daje, nie? Okej, straciłem dużo kasy. Czekajcie. Aha, dobra, poczekaj. Okej, on uznaje moją dominację, tak? Teraz. Wojna przeciwko tyranii. Ej, ale co to daje? Bo ta wojna się zaraz zakończy, nie? Mhm. Co to dało? Że ja zrobiłem wojnę koalicyjną. Wow, to o to chodziło. Czyli ja teraz te rody tak jakby wciągnąłem te słabe koalicje do siebie, część tych rodów. Oni tutaj nie za bardzo yy, chcą podążać moją drogą. Ty, ale no to fajnie to wygląda. Może bym ciebie wciągnął. Nie, nie, zaproszę cię. Jest, tu jest, czerwoni są bardzo mocni. Tu jest jeszcze koalicja tego rodu. I on, ile ona ma ludzi? To jest ekspansja rodu Sobiesuki. Czekajcie, czyli ta, ta wojna koalicyjna była dobra. To jest koalicja główna, to jest koalicja sześć tysięcy ludzi, ten ma dwa tysiące siedemset. Nie mogę mu wypowiedzieć wojny koalicyjnej, okej. Szkoda.
Mhm. Tu jest Kinai i oni nie są w koalicji. Tak? Czy to jest nowa stolica Japonii? Nie, to jest nowa stolica, nowy cesarz. Ale on ma trzy tysiące osiemset ludzi. Nie no, ma dwadzieścia tysięcy, więc... Kinai. Kinai ma siedemnaście. Ja pierdzielę, no. Tylko teraz, chłopie, zmusić tych ludzi do współpracy, to by było coś. Wiesz, to by było coś, żeby zmusić tych ludzi do współpracy. Dobra. Ten ma dziewięćset ludzi, to by się przydało. Tutaj zmiana aspiracji. Tu trochę tych rodów takich... Oni mnie szanują, bo jestem potężny, nie? Więc powinienem właśnie... Zmiana aspiracji idzie nawet bardzo łatwo, zobacz. Chłop ma czterech ludzi, nie? Ale koalicjant, ja pierdzielę, czterech ludzi ma chłop. Dobra, no zmieniajmy aspiracje wszystko, wszystkim, temu nie mogę. Czekaj chwilę, tu jest ród Ono. Dobra, te dwa rody jakoś przeboleję. Nasz ród jest powszechnie znany, mamy trzy tysiące ludzi, osiem tysięcy mamy ludzi w koalicji. I te koalicje zostają tylko tutaj. Ten ludź, dwadzieścia jeden tysięcy, no oni są nie do zdobycia, chłopie. Czy ja mam tu roszczenia do ciebie? Mam roszczenia i mogę... Aha, cesarska pacyfikacja, nie mogę wypowiadać wojny. Ja pierdzielę. Nie możemy wypowiadać wojny abroad, nie? Czyli musimy się w tym bagnie, którym jesteśmy tutaj, utrzymywać, nie? Mhm. Kurde, mój syn zginął. Na konflikcie, no. Takie jest życie. Mhm. Tego nigdy nie przekonam, kurde. No ale kurde, no staram się jak mogę. Mam dziesięć tysięcy ludzi w koalicji. Kurczę, pieczone. Raczej nie dam rady rzucić, że tak powiem, wyzwania chyba cesarzowi.
Kurczę pieczony. Ten jest ogromny. szesnaście tysięcy. Ej stary, jestem zablokowany, tu się nie da nic zrobić. Serio. Jestem totalnie zablokowany. Nie mam tutaj żadnej możliwości ekspansji, robienia czegokolwiek. Nie mogę napadać tutaj, nie mogę objąć cesarskiego tronu, nie wiem, co mam zrobić. Dosłownie jestem w totalnej ekspansji, nie? W sensie w totalnej defensywie, stary, bo tu powstała blob koalicja i walcz z nimi, stary. To jest nieciekawie, także tak powiem. Nawet jakbym chciał temu typowi wojnę wypowiedzieć, to jego wesprze siedemnaście tysięcy ludzi. No to jest... Ta koalicję to trzeba by było rozwalić. Tylko jak? Nie mam zielonego pojęcia. Osiągnąłem z jakiegoś powodu ogromny poziom stresu. Ale to jest koalicja jakiegoś rodu gówniaków po prostu. Lipa. Trochę lipa bym powiedział. No, nie ma co robić, kurde. A siedzieć i klikać eventy to też trochę chyba. To ja bym tu chyba skończył Sobiesukich. Ewentualnie może zwiększę aspirację mojego rodu. Mm. Siła chyba trzy. Dobra. Poszło siła trzy, cała aspiracja. Znowu kolejna wojna, nie jesteś sam, no. Znowu jakaś wdurna wojna, cholera wie o co. Yy, nie mogę wypowiedzieć wojny żadnemu innemu krajowi, bo nawet jak mam claimy, to yy, po prostu stary władcy w miejscu zwanym jako Japonia nie mogą wypowiadać wojen zewnętrznych, chyba że polityką cesarską jest cesarska pacyfikacja. Dosłownie. I tak, i wojen y, takich małych nie mogę mieć, wojen poza mapą nie mogę mieć i tyle. Wiesz, o co chodzi? Dosłownie. No nie mogę wypowiedzieć, nie mogę tego kliknąć po prostu. Nie mogę wypowiedzieć nawet jakbym chciał. Tą wojnę, nie? A oni to mają dobre armię, no zobacz, oni mają parędziesiąt tysięcy wojska, stary. Ale, nie, ale ja mam roszczenie zrobione manualnie, tylko ty nie rozumiesz, że ludzie w Japonii nie mogą w ogóle wypowiadać wojen. Totalnie nie mogą wypowiadać wojen. Bez względu na wszystko, nie? Więc możesz sobie wyobrazić. Nie możemy poza Japonią w ogóle walczyć. W Europie, no to już chłopie Polska, Litwa, Ruś, tu się dzieją gigadymy, cały, cały czas wojny. A ja po prostu chłopie siedzę i, i, i tyle, no. I tu znowu kolejna taka sama wojna, no. Jezus Maria, zobacz. O co tu chodzi? To ma być event? To ma być coś ciekawego? Dosłownie. O co tu chodzi, stary?
Mój syn Mieszko? Mój syn Mieszko to już ma dwójkę dzieci, chłopie. X D. I chodzi o to, u tych krajów, co są poza Japonią, przy przycisku wypowiedz wojnę jest korbatka. To są automatyczne armie w prowadzeniu wojny, chłopie. To, to nie ma nic wspólnego z, wiesz, że tak powiem, z, z Casus Belli, nie?